Czy państwo etyczne, państwo dobrobytu może być etyczne?
To zależy od skali <clears throat> państwa dobrobytu czy państwa socjalnego. Jeżeli ono ma taki kształt i wielkość, że nie zniechęca ludzi do pracy i do oszczędzania, to tak. Jeżeli nie wypiera innych niepaństwowych mechanizmów, takich jak organizacje społeczeństwa obywatelskiego, jak organizacje kościelne, religijne i tak dalej, to tak. Czyli wszystko zależy od formy i rozmiarów. Problem polega na tym, że w większości krajów świata, na pewno rozwiniętego, w tym Polsce, mamy rozdęte i zdeformowane państwo socjalne, które przyczynia się do bezrobocia, ogranicza zatrudnienie i ogranicza rozwój.
Czy w kontekście... Chciałem zapytać także o ostatnie wydarzenia odnośnie Grecji, wsparcia Unii Europejskiej dla gospodarki greckiej. Czy w tym kontekście strefie euro grozi rozpad, czy może jakiś inny scenariusz pan by zarysował? Jak pan widzi przyszłość strefy euro?
Trzeba przede wszystkim pamiętać, że do tej pory euro było wielkim sukcesem. Ono dało niską inflację, niskie stopy procentowe, ale niektóre kraje <clears throat> wykorzystały siłę euro do tego, żeby żyć na kredyt. To znaczy wydawać bez pokrycia. No, na jaskrawy przypadek grecki, to powinna być grecka lekcja dla innych krajów. Naruszano reguły dobrego funkcjonowania strefy euro, to znaczy dyscyplinę fiskalną. Wnioski z tego, i widać zresztą, że próbuje się wyciągać, to jest wprowadzenie dyscypliny finansowej tak, aby dług publiczny nie rósł, a jeżeli za wysoki, żeby był ograniczony. To jest także wniosek dla Polski.
Chciałem spytać o pana poglądy ekonomiczne. Jest pan autorem między innymi wstępu do książki Jezusa de Soto, jednego z bardziej znanych przedstawicieli libertariańskiej myśli ekonomicznej, który jest między innymi za likwidacją Banku Centralnego. Czy pan jest zwolennikiem likwidacji Banku Centralnego?
Z faktu, że podpisuję się pod różnymi książkami, to nie wynika, że w 100% się zgadzam. Uważam, że szkoła austriacka, której przedstawicielem jest cytowany przez pana autor, <clears throat> reprezentuje najbardziej konsekwentnie wolnorynkowe spojrzenie na gospodarkę i w tym się z nią zgadzam. Nie we wszystkich szczegółach Jestem ze szkołą austriacką zgodny. Na przykład nie sądzę, że byłby możliwy powrót do waluty złotej, niezależnie od tego, czy uważamy to za pożądane, czy też niepożądane.
Z wykładu, który pan dzisiaj wygłosił, jest to odzwierciedlenie bardzo właśnie liberalnej, libertariańskiej wizji gospodarki. Niektórzy zwolennicy wolnego rynku w Polsce krytykują pana działanie, kiedy miał pan wpływ na gospodarkę, że było ono zbyt mało liberalne. Czy z dzisiejszej perspektywy uważa pan, że popełnił pan jakieś błędy i czy zrobił pan coś inaczej w kierunku bardziej liberalnych rozwiązań?
Proszę pana, część tych krytyków to są ludzie, którzy sobie siedzieli wygodnie w fotelach <clears throat> i niewiele pomagali w walce z populizmem. Przecież to, co udało się w Polsce zrobić, to wynikało z tego, że było dostatecznie dużo poparcia, a to, co się nie udało, dlatego, że za dużo było takich, kto oddawali pole walkowerem po to, żeby po pewnych latach krytykować, że dana osoba za mało zrobiła. Więc mniej narzekania, mniej krytykanstwa, a więcej działania na rzecz tego, co wymaga mobilizacji, a mianowicie ograniczenia wydatków socjalnych.
Czyli podsumowując, względy polityczne jakby ograniczyły te reformy w liberalnym kierunku i gdyby względy polityczne umożliwiły bardziej radykalne, liberalne reformy, pan by całkowicie sprywatyzował gospodarkę.
Sądów nie, więc tak nie można powiedzieć, bo w każdym kraju sądy są publiczną instytucją.
Mówię o gospodarce, o gospodarce.
Natomiast to, że gospodarki nie da się, proszę pana, oddzielić od państwa. Jeżeli mówimy poważnie o gospodarce, mówimy o kształcie państwa. I generalnie to, co nazywamy względami politycznymi, to jest funkcjonowanie demokracji. W każdej demokracji mamy różne prądy. Zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce mamy prąd, powiedzmy, etatystyczny, który jest cały czas działa i żeby wygrać z tymi tendencjami etatystycznymi, które na przykład bronią dużych wydatków socjalnych, to trzeba je dostatecznie zmobilizować. Jak jest za mało poparcia, to się nie wygrywa. Więc błędem jest też przekonanie, że jeżeli mamy problemy z finansami publicznymi, to dlatego, że ministrowie finansów zawiedli. Ja nie mówię tylko o sobie, ja mówię o Hausnerze, moich poprzednikach. Nie, to nie ministrowie finansów zawiedli, to zawiedli ci, którzy mi nie pomagali w walce o sanację zdrowia finansów publicznych. Dziękuję bardzo.